Wstałem sobie rano o jedenastej, pra- można powiedzieć rano. <laughs> Zmieniałem opatrunek na paluszku i powiem wam, przy ściąganiu opatrunku zrobiłem strupa do mięsa, nie? Tak mi się kurwa słabo zrobiło, że myślałem, że zaraz pikoła pierdolę. W sensie tak mnie zaczęło napierdalać. Powiem wam. I poszedłem dalej spać. Spałem szesnaście godzin, naprawdę, aż musiałem się położyć, nie? Tak mówię wam. Ja rzadko y, y, zasłabłem, raz w życiu chyba tylko. A nie, nie takie gówno piło się, nie wiadomo co się robiło. Ale tak mnie zabolało, powiem wam, że naprawdę szesnaście godzin spałem, ja pierdolę. Wony mam, bo sprzedałem peta, ktoś mi jest tu winny pięćdziesiąt złotych. Taki koleś na niku Admaxis, kurwa. Dzisiaj będziemy ulepszać nasz ten talizman, a potem zapieramy na wieżę, zaczniemy robić te początkowe piętra. No sprzedałem za czterysta dwadzieścia. No tak, no mówię, sprzedałem za czterysta dwadzieścia. Kupiłem yy, talizmany. Dlatego trochę wonów poszło. Plus jeszcze yy, skille do peta, nie? No łowca potworów to jest dwadzieścia dwa wony. Plus wyskilowanie tego, no to z pięćdziesiąt wonów wydałem, nie? A skąd wiesz, kiedy patch wejdzie i skąd wiesz, co będzie w patchu? Kurwa, wow. Ja nawet nie słyszałem, żeby oni coś testowali. Nie żebym ja był wyrocznią, ale zawsze Gameforge się tym chwali, że mają coś nowego. Nic nie słyszałem. Ty też w sierpniu będzie. Co będzie? Co będzie w aktualizacji? Pewnie kurwa poprawią y, murek w M jeden albo jakieś dźwięki na jakichś mobach. Tylko to oni robią. Nie wierzę w żadne aktualizacje, po prostu. Maksymalnie co będzie to jakieś gówno, yy, które każdy ma w dupie, taka prawda. No dobra, moi drodzy. Róbmy kurwa yy, talizmany. Może na plus sześćdziesiąt dziewięć wejdzie. Chciałbym bardzo. Byłoby to dla mnie sukcesem, gdyby mi się udało. Yy, bo to są naj, najtrudniejsze ulepszenia. Ach, kiedy ja ulepszałem talizman? Nie pamiętam. No i wiem, że czemu nie ulepszam. Plus sześćdziesiąt siedem. Myślałem, że plus sześćdziesiąt osiem przynajmniej wejdzie. No słabo, dwanaście i tylko jedno ulepszenie? Czyżby ktoś tu znerfił kurwa ulepszanie?
No słabo, słabo, szczerze powiedziawszy. Wydałem na to sto wonów prawie. Nie, więcej. sto dwadzieścia wonów wydałem na to, żeby ulepszyć kurwa. <laughs> To już lepiej było ulepszyć broń. Wyspaliło to więcej, może by to dało. Bez kitu. Że ja i tak wiem, że mnie kiedyś czeka ulepszanie tego talika, nie? Wiecie. Dobra widzowie, ubieramy się na yy, wieżę. Zrobimy dzisiaj parę pięterek. Może jakieś koło z piętrami zrobimy. Tylko nie mam zamiaru znowu siedzieć do rana za dwieście złotych jak ostatnio. <laughs> Kurwa, tfu te okejki, to jest taki kurwa syf. Jeden z gorszych eventów, nie? Chuj w dupę Gameforge'owi, że pięć tali naraz nie możesz se pograć. Tam widziałem w ogóle, ktoś wysłał na Discorda, że ktoś całe E Q tego zrobił, ale bot srogi musiał wjechać ostro. dwieście procent, że tak kurwa jest. Pierdolaj, nie będę robił okejek, nie chce mi się. Niech kurwa. Raczej to nie jest paint, mi się wydaje. To, to, to po prostu ktoś bota odpalił, nawet legalnego autołowy, a botem otwierał. Jak to Gameforge udowodni, że on to botem otwierał, że te okejki botem mu robiły? W sensie inaczej, że ustawił sobie tak jak tu ludzie w M jeden autołowy. Yy, o, już widzicie, o na przykład tu. Non stop napierają, darmowe są, nawet poty nie trzeba. I nakurzają non stop, no widzicie. I potem odpalają bota i robią to botem, nie? Nie. Nie będę robił broni, gdyż nie widzę sensu, po prostu. Nie widzę sensu, no po prostu, no na chuj mam robić tą broń. B- samymi magicznymi. Nie będę tego robił. zero na dwa. Kto tu będzie zakręcił? Dobra, Edyp. Jak Edyp zje, to... Ee, będziecie mieli pretensje do niego. Ile ma się kręcić? szesnaście. <laughs> Edyp, ty kurwa. <laughs> Wszyscy ją e Edypa, kurwa. Ile zabana do Edypa? On ma moda, więc musisz mu ściągnąć moda za stówę, a potem bana za pięćdziesiąt. A jak dorzucisz dwieście złotych, to na tydzień nie odbanuję go. No to jedziemy. <laughs> Ale szybki stream dzisiaj będzie.
Eee, a dam kurwa symbolicznie. Macie, że nie było, że kurwa jestem chciwy. <laughs>
Champik dwieście I Q widzę.
A Edyp, za to co odjebałeś, to tu stuwa powinna wlecieć, kurwa, lekko.
Edyp dwadzieścia trzy, pięć złotych. Na dłuższego streamka.
Ale dobrze, szybki stream, to nie będę musiał waszych mord widzieć. Tak mi się nie chce dzisiaj. Naprawdę. Simsy?
Kap.
Jest odcinek.
dziesięć złotych.
Masz w opisie, na drugim kanale.
Gdzie Simsy?
Widzieliście przynajmniej sto łapek w górę? Jak wbijecie teraz... Ile wysłałeś w ogóle? Jak wbijecie teraz yy, piętnaście łapek pod odcinkiem najnowszym, obiecuję, że nagram kolejny kiedyś. <laughs> Nie no, nagram, bo chcę usunąć Simsy z kompa, to sobie pogram. Może nawet dzisiaj jak kończę streama, to nagram kolejny odcinek, trochę dłuższy, bo ludzie kurwa... O, skamer, miał być dwadzieścia minut! Moi drodzy, o, macie. Bijecie do stu dwudziestu łapek, nagrywam w tym tygodniu odcinek kurwa z Simsa. Macie. Poproszę siedemnaście łapek w górę. Ale fajnie wyświetlenia, sześćset wyświetleń. No to dogram kolejne trzynaście, dwanaście i pół minuty muszę dograć jeszcze. To będzie drugi odcinek. <laughs> O kurwa, ale cena ty, pa. Żeby wszystkie kupić dodatki do Simsów, trzy tysiące sześćset kurwa złotych. Patrzcie, jakie ceny do dodatków jest, nie? Get fa- famous, co to znaczy? Że jesteś influencerem? Albo syndrom sztok- sztokholmski. O, jeszcze pięć łapek w górę, widzowie. I będzie drugi odcinek Simsów. Macie, kurwa. Nie gram off-stream Metina, ja daję autołowy i mam wyjebane. Wiesz, kiedy ja ostatnio grałem w Metina? Poza streamem, ale tak normalnie grałem, że parę godzin, to chyba jak Hydrę robiłem. To było ponad miesiąc temu. Odkąd mam autołowy, to nie tykam Metina w ogóle. Tylko na streamie bardziej. Nie mam nagranego odcinka, mówię szczerze. sto dwadzieścia łapek w górę jest? Nieprawda. sto dziewiętnaście. <laughs> Otwórz statystyki filmu. czternaście subów dostałem na tym. Zasięg. Zaangażowanie. Nie. Zasięg to było? Gdzie to kurwa? Odbiorcy, o. Unikalni widzowie czterysta osiemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt procent bez suba. dwadzieścia procent to kobiety, kurwa, patrzcie. Czyli faktycznie jakieś dupcie zaczęły mnie oglądać.
Jestem taki ciekawy. Patrzcie, jaki wiek. <laughs> Jebane przegrywy. <laughs> Ta, sprzedałem go, sprzedałem peta. Admaxis, gdzie jest ta kurwa Admaxis? Trzeba go oznaczyć. Admaxis. Dawaj pięćdziesiąt zyta, kurwa. Mi jest winny pięćdziesiąt złotych, bo nie wierzył, że tego peta sprzedam za tyle. Tinderówka Alexa zrobiła w chuja? O, czyżby ślepakami strzelał? W sumie, nie wiem, on był gotowy zająć się tą, tą babą, mimo że ją nie kochał? W sensie, dziecko też rozumiem, nie? Ale to nie wiem. W sensie nie, nie chciałbym być z kobietą, która mnie gówno obchodzi. Bardziej dziecko by mnie tylko obchodziło. Powiem wam tak, może pogramy na streamie w Simsy, o. Dobry pomysł, nie? Co o tym sądzicie? Po, jakieś tipy mi powiecie. Może jakiś dodatek kupimy? Jaki dodatek polecacie w Simsy? O, oczywiście baba się odezwała, że tak. Jakbym powiedział, że pokażę kutasa, też by się cieszyła? Kurwa, padłem! Czemu? A, dobra, bo wpadłem na to, dobra, sam się dojechałem. Nie. Niego, patrzcie! Opierdolił nogę świniakowi. Jebany. Co ty zrobiłeś świniakowi? Czemu nogę mu opierdoliłeś? Jeden świniak, pokaż go. Świniak nie ma nogi, patrzcie. Jebany. Antygrys, to ty. Zabawka za trzydzieści złotych, kurwa, już nie ma nogi. Nie no, nie będę grał, grał w Simsy na streamie, kurwa, nuda taka, że nie wiem, co ja bym te Simsy robić, ludzie by chyba wyszli wszyscy. Grał w Simsy grać. Ale jak myślicie, w najnowszym odcinku mam brać jakiegoś yy, kaszojada do, rodzi do rodziny, adoptować? Tam było adoptuj za tysiąc dolarów, kurwa. To brzmi, jakbym mógł sobie kupić Kidosława w ogóle. A, Minecraft, kurwa. Dobra, masz. Żeby nie było. Co? Prison Minecraft. Kurwa, masz. O, jeszcze damy The Sims cztery. Widzę właśnie, kurwa, że czterdzieści dwa procent osób, czterdzieści jeden na Simsy. Was popierdoliło. pięćdziesiąt dwa procent na Simsy. Kurwy jebane, ale ludzie multikonta logują teraz. Dawaj płatne głosowanie, to będzie... O kurwa, dobra.
Powiem ci, Papa K, ty to jesteś dobry w sumie. No bo multikonta logują. Nagle osiemdziesiąt procent ludzi zagłosowało, jak nigdy. Skam jak chuj. Jaka gra? A nie, do dwa złote jedna minuta, mogę doliczyć. Dobra, doliczamy czas. Doliczamy. Bo i tak nie zasnę dzisiaj szybko, więc... Dwunaste piętro już się zrobiło, wow. Do której to głosowanie? Nie wiem, do dwudziestej trzeciej, a potem wyjdę z psem i jak przyjdę, to gramy. To jest kanał o metku. Kurwa, a ja nie chcę być kanałem o metku. Ja chcę kiedyś być kanałem od M M O na przykład.
dwieście I Q widzę.
O, wielka bitwa Metińczyków.
Piotr Lotek. dwadzieścia złotych. M E T I E.
Chciałem kiedyś powiedzieć, kurwa, udało mi się. Mam nadzieję, że kiedyś obudzę się pewnego dnia, zobaczę na mój kanał.
dwieście I Q.
<laughs> I się kurwa zesram.
pięćdziesiąt złotych.
Ja pierdolę. Super. Ale jest równo, Metin dwa i Simsy. Dobra, zmieniam minutę na trzy złote. <laughs> Zaraz się zesram i będę do rana znowu siedział. Tak się czepie kapustę. Dobra, liczymy za dwa i pół, bo wysłał to na pewno.
Stingerks. dwieście złotych.
Ja pierdolę, Metin do rana.
Na metka kolego.
No dobra, chyba już tego nikt nie przebije. A teraz pomyślcie, jakbyście mi to płacili, jak była minuta złotówkę, nie?
PogChampik dwieście I Q widzę.
Dobra, to ktoś jeszcze chce? Nie? To zamykamy, kurwa. Czyli kurwa Metin Sretin. Bez stroju? Jak bez? Przecież mam. Nie, no nie będę grał w nic, nie? Znaczy, wiesz, ciężko jest y, zrobić autołowy na takich planszach, bo zaraz i tak od dwudziestego poziomu nie dostanę. Chyba że wyjdzie jakieś zajebiście popularne M M O, które, które się wciągnę i wtedy to jest jedyna szansa na, na wybicie się. Czyli jakieś zajebiste popularne M M O i no life'enie w to. No, no za dużo kupiłem. W sumie nawet ostatnio mało co ekspię, muszę się poprawić. Dzisiaj w ogóle nic nie ekspiłem. Wstałem późno, postać mi wyjechało z autołowów. No trzeba kurwa wziąć się w garść w końcu. O, pięćdziesiąt jedna. trzydziecha. Piętnacha.
Trzydziecha. Piętnacha. No nie muszę przedłużać aż tak dużo. I pięćdziesiąta. No dałem dupy raz w sumie. Co jest najmniejsze to... Dobra. Dobrze, jest ok. Eee, jakie serwery? Nie ma na razie serwerów eventowych, a jak są eventowe to na trzy miesiące. Najbliższy serwer, który powstanie, będzie eventowym, co się bardzo obawiam, bo może być mało ludzi, a ja chciałem zrobić handlarza na pełnej k***ie. Mam dużo planów, jak ten handlarz żeby wypalił, ale ciekawe, no mówię, wydaje mi się, że będzie eventowy. Pewnie po wakacjach. Coś takiego będzie. O, patrzcie, ile pieniędzy już mam. Jednak ktoś tam ulepsza na tym kowalu. Tylko szkoda, że nie wyekspię do dwudziestego czwartego levela, to mnie najbardziej boli. Kurwa, tyle już punktów mam na tych postaciach, a to chuj tam znaczy w sumie. Siabada, siabada, ty i ja. Ile takie cudeńko może kosztować? No ale nie chcę wydawać całą kasę na, na to, gówno, nie? Ale by się przydało jednak, nie? Ludzie i strzały, tyle, tyle mnie obchodzi. Ale bądźmy po, poważnie, jak nie będzie, to trudno, ja nie chcę na żywioł. Widzisz, nie ma, ale ataki wytasować na ludzi i strzały to wow, nie? Powiem ci, nie, nie chce mi się w to bawić po prostu. Ludzie, magia, a ja chcę strzały. A chuja tam do buzi by weszło. Powiem ci. Wartość taką pięćdziesiąt. No, dziesięć w tą wartości, czy w tą. Ta, ta się wydaje fajna, ten, ten, ten hełm się wydaje fajny. Dobra, kurwa, ale musiał to doładować, nie? Dobra, kupmy to. Dobry hełm. Spróbujemy, najwyżej. W sensie do tasu hełm, nie? czterdzieści wonów wydałem na to. Hej siedem fajny, ale ludzi muszę wtasnąć i najlepiej coś na strzałki, nie? Nie wierzę w to, ale dobra. Wydaje mi się, że oni znerfili po prostu tasowanie ludzi ogólnie. Błyskawice, diabły, magia. Tak jak do branzy ani razu nie weszło mi dziesięć ludzi, a wydałem chyba dwieście zmianek. Ale w hełmie podobno łatwiej wytasować. Same to, że piętnaście magia, dziesięć ludzi nie kosztuje aż tak dużo, nie?
O niech strzał, no fajnie, ale bez ludzi to... Możesz pocałować mnie w dupę. No niech strzał znowu, ale bez ludzi. Kompletnie nawet dziesięć ludzi raz nawet nie miałem. Trudno, no najwyżej głupi zakup zrobiłem. No bo sam hełm z samym damage'em bez uniku ani bez ludzi to już wolę na blok mieć, nie? Kiedyś indziej. Chciałem poprawić trochę swoją jakość, ale no widzicie, jak tak ma to wyglądać, to trzy na ludzi, nie miałem ani razu dziesięć procent. Wydaje mi się, że to znerfili, naprawdę. pięć pół ludzi, no ale no nie chcę piątki, co ja mam zrobić z piątką? Z piętnaście strzały. Czyli wydaliśmy czterdzieści won na nic. Super. No smutno mi nie, powiem wam szczerze. Nawet, nie wiem, mi się wydaje, że oni po, przy jakąś aktualizacją znerfili zdobywanie ludzi. Diabły ogień. No fajnie, nie, ale no, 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 no kurwa, ale po co mi? Nie będę dawał. Wystarczy mi. No mówię, ja tak samo dwieście zmianek, ani razu dziesięć ludzi nie miałem i chyba magię dwa razy miałem. Na pewno znerfili, tylko chuj się do tego nie przyznali po prostu. Kamień księżycowy. Dobra, troszkę kurwa oddało. Niedużo, ale troszkę oddało. Szmaragd też się przyda. Daj jeszcze talizman lodu, to z połykiem kurwa biorę. Talizman lodu albo o, no i kurwa gituwa, dwa, dwa kurwa te. Dobra, przynajmniej w tym los oddał. Niedużo, ale lepiej mieć dwa księżycowe niż zero, moim zdaniem. No, kupmy dziesięć.
Tylko wiecie, to ciężko jest teraz, żeby mi oddało. No mam sz-, szarfę, to mi oddało połowę. Jeżeli by mi weszła, wyszedłby unikat. Błogosławieństwo też się przyda, odżywka być może. No syf poleciał, no ale wiecie, to jest R N G, nie? No ale w sumie masz rację, nie? Wiesz. Nie możesz rekrutować więcej. To są trener-, trenerzy? O, a ja nie wiem, nie wiem jak, jacy są najważniejsi, wiesz? Czyli tak, yy, ja potrzebuję, czekajcie. Gdzie jest mój na czwartym levelu? Go wyekspić na powyżej, na dziesięć przynajmniej. Gdzie jest ten na czwartym? Trzynasty, trzynasty, czwarty, o. Trening i tu mu damy. Trening. Następny poziom trzynasty, o, no i git. Czyli w sumie mamy już trzech na trzynastym levelu. A ile mogę wysłać? Kolejnych trzech, dobra. Mam trzech różnych, to jakiegoś kowala. Na przykład to, to ma, widzi-, widzicie jakiś bonus. Trening. Trening. Czyli trzynasty level będzie, pokaż go. Dobra, czekajcie, najpierw wyślijmy na tą misję, siedem godzin. Wyślijmy tych najlepszych. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, pięć mam. Ten szósty jest za siedem procent tylko. Wow. Nie, czterdzieści procent. Czyli jeszcze jeden muszę mieć. Typ zadania szczęściarz. Zalecany najemnik szczęściarz. Czyli muszę mieć więcej po prostu ty-, typów najemników. Dobra, czekajcie. Otwórzmy. Yy, dobra, dawajcie to. Rozpocznij czterdzieści pięć procent. Czyli robi mi się sześć trzydzieści osiem. Dobra widzowie, więc dzięki za dzisiaj. Super było. Trzymajcie się. Nie wiem, o której streama odpalę. Może być tak, że mi się nie odpali streama, bo za późno wstanę, nie wiem. Nara, do widzenia.